Witam serdecznie dziesiątego lutego we Wleniu. Tutaj hodowców z naszego regionu Dolnego Śląskiego. Tutaj pan Zbigniew Złotkowski i, i rzecz o przystąpienie do klubu lotów dalekodystansowych.
I Ryszard Dzierżyc.
W ubiegłym roku mieliśmy spotkanie w Bolesławcu, zawiązaliśmy sekcję. To wszystko zazębiło. Chcemy to kontynuować. Co Zbyszek o tym sądzi?
Tak jest. I teraz właśnie już w tym roku zebraliśmy nawet więcej chętnych hodowców i w tym roku już deklarację mam, rozdam deklarację wszystkim hodowcom. Jest nas co najmniej dziesięciu w tej chwili, takich gotowych i chcemy zawiązać już oryginalnie tak, żeby to miało ręce i nogi, zawiązać sekcję, powołać zarząd, prezesa, jakiegoś tam skarbnika, składki opłacić normalnie członkowskie i opłacić składki lotowe na klub lotów dalekodystansowych i zawiązać po prostu sekcję. Sekcja będzie Bolesławiec z siedzibą lotów, klubu lotów dalekodystansowych w Nowogrodzie Bobrzańskim.
Ja przypomnę, że nazwę główną macie K L D Dolny Śląsk, ponieważ jesteście założycielami pierwszej sekcji, wobec tego u was jest centrum.
Tak, K L D Dolny Śląsk, ta nazwa zostaje.
Także wszyscy hodowcy z okręgu województwa dolnośląskiego, dotyczy to Wałbrzycha, Jeleniej Góry, powinni tutaj kierować swoje kroki do was. Poprzez was gołębie będą dowożone do Nowogrodu Bobrzańskiego i tam na loty z zachodu. Mamy trzy loty z Bergenu, z Holandii, to są loty około siedmiuset kilometrów. Dlaczego siedmiuset? Dlatego, że dużo hodowców mamy ze wschodu i ten dystans u nich właśnie będzie powyżej tysiąca kilometrów. Nie chcemy robić lotów ekstremalnych. Później mamy lot z Monte Cassino, loty imieniem generała Andersa, bardzo interesujący. Również powtarzamy w tym roku lot z Le Havre i trzeciego sierpnia lecimy z Niemcami Londyn. Także mamy dużo lotów atrakcyjnych do wyboru i serdecznie zapraszamy wszystkich hodowców zrzeszonych w P Z H G P i niezależnych. Warunek jeden, nieskazitelna przeszłość.
Tak jest. Deklarację, deklarację ja już mam, pobrałem deklarację od Włodka, skseruję tylko i wszystkim razem deklaracje za, muszą być zaopiniowane przez zarząd oddziału i normalnie tego P Z H G P naszego. Jeżeli hodowca miał jakieś tam kary, nie kary, u nas tego nie będzie, nie będzie honorowany taki, taki hodowca nie będzie miał prawa u nas przebywać.
Czyli, spotyk...
Hodowcy, hodowcy raczej z nieposzlakowaną opinią.
Czyli spotykamy się tu na wiosennym zebraniu mniej więcej kiedy?
Ja myślę, że to zrobimy w marcu. W marcu zrobimy, ja jeszcze to będę do Ciebie dzwonił, wtedy zadzwonię, powiadomię wszystkich hodowców, bo już wiem mniej więcej, którzy hodowcy są zainteresowani.
Aha, jak najbardziej.
Wtedy obdzwonię tych wszystkich hodowców i zrobimy zebranie takie założycielskie już wtedy z prawdziwego zdarzenia. Że już będzie wybrany zarząd, będą deklaracje rozdane, będą hodowcy, opłaty będą mogli od razu wnieść, także już będziemy naprawdę mieli sekcję taką z prawdziwego zdarzenia.
Czyli serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych miłośników lotów długodystansowców do Bolesławca, do pana Zbyszka Złotkowskiego, który tutaj prowadzi to wszystko.
Za, tak.
Jaki nowy zarząd będzie? Damy fory na pewno młodym hodowcom, którzy znają się na informatyce, przede wszystkim ponieważ żeby był ten przekaz medialny.
Tak, tak, tak. Po prostu będziemy chcieli trochę odciążyć siebie, bo my jako działacze już mamy naprawdę dużo funkcji na głowach, także siebie trzeba będzie obciążyć, odciążyć troszeczkę, a to będzie po prostu pod nadzorem hodowców, którzy z, do, z doświadczeniem będą młodsi hodowcy mieli możliwość się wykazania.
I dzisiaj tu mi miły moment, pan Ryszard chce przystąpić do klubu. Co pan...
W zeszłym roku już nawet dawał, tak, tak.
Ja już w zeszłym roku chciałem przystąpić, ale w tym roku będę próbował może spokojnie na początku.
Czyli pasjonują pana loty dalekodystansowe, rozumiem?
No jestem ciekawy właśnie tych lotów.
A już odnosił pan jakieś sukcesy w tych lotach, czy chce pan popróbować dopiero?
Takich raczej krótszych.
A, raczej w krótszy. No jest tendencja, wczoraj mieliśmy spotkanie z Czechami między innymi w Świeradowie Zdroju, również chcą w tych lotach dalekich zaistnieć, mają dużo dokonań w lotach średnich, krótkich, ale jednak loty długodystansowe mają ten swój smaczek. Oczekiwanie na gołębia, który pokona około tysiąca kilometrów, ma swój urok przede wszystkim.
No jest to coś innego, nie?
No, także my jako klub zapewniamy transport, nagrody, także miłej zabawy.
I jeszcze chciałbym tu dopowiedzieć, że w zeszłym roku właśnie myśmy po raz pierwszy spróbowali i kilku hodowców z Bolesławca dało na lot La Havre i nawet mieli no, niezłe wyniki, bo Kaziu Latawiec poleciał dosyć dobrze, Heniek Dudek miał siódmego gołębia tu na region, u mnie też siadła samiczka dosyć dobrze, bo była czwarta tu w Bolesławcu i kolega, jeszcze kolega Pogwizd dał na, na Montauban i miał bardzo dobrze dwa gołębie z tego Montauban, także po prostu pierwsze, pierwsze jakbyśmy szlaki przetarli w zeszłym roku. W tym roku myślimy, że już będzie większa frekwencja i dopiszą hodowcy.
Dziękuję za rozmowę, życzę powodzenia i do spotkania na marcowym zebraniu.
Więc również dziękuję. Również dziękuję. Dziękuję bardzo.